Siemaneczko, kolaneczko, z tej strony Michał Gry, a dzisiaj ze mną jest mój kolega, któremu naprawdę dużo prezentów ostatnio daję, bo miał 20 giftów do wybrania. Jeszcze informacja, ponieważ w poprzednim, wczorajszym odcinku pomyliłem się w liczeniu i dałem ci 4 gifty, a nie 5 giftów, a więc w dzisiejszym odcinku będziesz miał już 6 giftów. Przywitaj się tutaj.
No siema, siema.
No, jest tutaj mój kolega Marcin ze mną. Moje gifty w moim ekwipunku przetrwały. W puli nie ma żółtego boksa, ale jest jeden pusty boksik. Na początku, którego boksa wybierasz, bo wczoraj miałeś wybrać jeszcze jednego, ale no, bo wczoraj wybrałeś 4, bo się pomyliłem w liczeniu. Którego boksa wybierasz?
A jakie są? Ile jest numerków?
11.
To 11.
Boks numer 11. Boks numer 11. No. Jest następujący. Trzy takie akselocy. A ty mi nic nie dawaj.
Dam ci coś.
Nie, ja nie chcę, ja nie potrzebuję, ja mam takiego samego gdzieś na dole.
Masz małpa.
Nie, po co mi Maciek? Ja mam takiego samego. No Marcin!
Sorry. Chwila.
Chcesz gifta czy nie?
Te.
No właśnie. Po co mi małpa? Niech ci już będzie. Ty to jesteś normalnie taki...
Co, trzeba sprzedać małpę.
A ty... No dobra, niech ci będzie. Proszę Państwa, zalajkujcie, zasubskrybujcie. Maciek teraz powie do mikrofonu słowo, które będziecie musieli napisać w komentarzu i dostaniecie, dwie osoby dostaną taką botkę oraz 100k w Ligę Mów. Maciek, mów słowo. No Maciek, mów to słowo.
A mogą być dwa?
Mogą.
Polo takis.
Jakie?
Polo takis.
Takie słowa musicie napisać.
No i dobra, Maciek. Ja wchodzę w ekwipunek.
Teraz to będzie następujący gift. 10.
A ty wybieraj gifta od 1 do 10.
10.
Jak?
10.
Gift numer 10! Ja mam coś mówić. To jest ten słaby gift. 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 To jest ten słaby gift.
Ja nawet nie wiedziałem, że są tutaj fajerwerki.
Są.
Aha.
Ale mogę ci dać jeszcze gifta w postaci pistoletu.
Muszę sobie puścić dwie.
Ale potrzebujesz do tego pistolet.
A gdzie zdobyć pistolet?
No. O, chodź, ja ci go dam, ja ci dam pistolet.
A ty nie masz dwa?
Nie, jeden mam, ale dam ci. Ja se kupię, jak będzie event sylwestrowy.
Bo ja nie jestem często.
Masz.
Jestem tu 20 lat.
No ale teraz ci namówiłem, bo może co miesiąc będą takie prezenty. Może co miesiąc będą takie prezenty. Skąd wiesz? Będę ci robił dużo takich giftów, a ty wybieraj. Kolejny boksik, tylko muszę wejść w ekwipunek. Na boksiki
Ej, jak wziąć ten pistolet?
zostało ci 9 boksików, Maciek. Wybieraj trzeci w dzisiejszym odcinku boksik. Halo?
No.
Wybieraj boksik.
Polecimy po kolei.
Boksik numer 9, proszę. Halo?
No 9.
No dobra.
The Bluetooth device is ready to pair.
Mikrofon mi się chyba wyłączył. Boksik numer 9! No. Kolejny z słabych boksów.
Mogę ci powiedzieć, że są to 22 ananaski. 22 ananaski.
Skąd ty tego tyle masz? Dałeś 40. No, 40.
21 ananasków.
No teraz 21.
29, bo ja nie umiem tak wyliczać. Niech będzie 29. W boksie było 22, ale niech będzie 29. Ja i tak mam dużo owocków i tak mam dużo zjedzonych owocków.
Ile masz?
Oj, po każdych chyba z 1000.
Ja wiem.
Maciek!
A ile masz fajerwerów?
Fajerwerów dużo. Akurat.
O.
Ja cię rzucę śnieżką po prostu.
Patrz. Ciągle w ciebie ciskam.
Ała. Ja nie mogę, no Maciek!
Dostałeś w buzię. W buzię dostałeś.
Maciek!
<laughs>
Nie, nie dostajesz już więcej giftów za to, nie! Ja stąd idę. Nie no, oczywiście żarcik. Maciek dostanie gifta od 1 do 8.
8 po kolei.
No, powiem ci,
<laughs>
nie będzie to zbytnio dobry gift,
Ja ciągle w ciebie celuję.
ponieważ nie masz huge. A to jest gift do huge.
Co?
To jest jakaś rzecz do huge.
Co?
A możliwe, że spakowałem tutaj gdzieś huge'a. Może cię oszukuję, może nie. Otwieram, biorę. Są to 4 czarmy i 1 wyłamywacz czarmów. Proszę bardzo, tutaj, proszę pani, proszę pana. 4 czarmy oraz 1 wyłamywacz czarmów.
Co to jest?
Jeżeli masz huge'a, to możesz czarma sobie włożyć i będzie mocniejszy po prostu huge'ik.
No huge.
No. Albo Titanic, albo Gargantuan!
No to gdzie to? A gdzie to zrobić?
No jak masz huge'a, nie możesz. Bo nie masz huge'a.
Ale na Huge Etronie?
Nie! Jak masz huge'a w ekwipunku.
Ja nie mam.
Maciek!
Dobra, teraz niech będzie może 7.
Został ci ostatni dobry, który gift?
7.
7. Gift numer 7.
A ty to nagrywasz?
No. Gift numer
Teraz będziesz trochę i przerwa. Następny odcinek nie będziesz dzisiaj ani jutro.
7.
Wiesz?
Biorę wszystko, co jest w gifcie numer 7.
Dużo jest?
Są dwie rzeczy, ale to jest gift dobry.
Powiedz mi. Duży?
Nie no, to jest gift dobry.
No. To jest łącznie warte 2 miliony.
Masz ekskluzywa! Woo!
Jeszcze dobrą deskę.
Maciek, wybrałeś dobrego gifta!
Dobrze lecieć po kolei.
Ale to był ostatni dobry gift.
I za chwilę wam powiem, czy napisy się dobrze je.
A w ogóle, Maciek, na ostatnim odcinku z drogi do Huge'ów wymieniłem mojego Huge'a i mój Huge wygląda, z widelcem oczywiście, wygląda następująco.
No.
Jest to Thanos bro, Jet Leo Orange, czy tam coś, Jet Leo Yellow Orange, czy coś tam. Huge Thanos po prostu. Po prostu to jest Thanos.
Patrz na moją brygadę.
Maciek.
Patrz na moją brygadę. Nie masz takiej brygady.
Został ostatni gift do wybrania w dzisiejszym odcinku. Rozumiem, że lecisz po kolei.
No i no powiedz mi, jak ty zdejmujesz pety. Możesz mi powiedzieć?
Za chwilkę. Maciek.
Dobra, szóstka.
Był to średni gift.
Połówka klucza?
Tak. Połówka klucza.
Ej.
Ale ciesz się, bo masz ekskluzywa! I dobrą deskę.
No, mityczną. Za 100K. Jakbym sprzedał tego ekskluzywa za 2 miliony, miał już.
No i proszę Państwa, to był ostatni z najostatniejszych.
Co to jest?
Ej, a ty masz więcej ekskluzywów w ekwipunku?
Nie.
I no jednego miałeś?
No, był to ostatni z najostatniejszych boksów w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia. Maciek powie jeszcze słowo, które mówi już, ale powiedz.
Dałeś mi za mało petów. Bo dałeś ino 6.
No i Maciek mówi teraz słowo, które było, które Maciek musi powiedzieć. Musicie je napisać w komentarzu swoim nickiem i dostaniecie potkę dobrą na laka w jajkach oraz 100 gemów.
Oto jest słowo polo, przecinek, tak.
No i proszę Państwa, dzięki Wam za oglądanie, no i do zobaczenia jutro w następnym odcinku z dawania petów Maciusiowi.
No, Michał, koniec.
Ostatni odcinek będzie jutro, ale jaki ja jestem wkurzony!
No.
Jak ja jestem wkurzony, że ten gościu wydropił Titanica przed moimi oczami.